Witam wszystkich, z tej strony Quarhodron i zapraszam Was do 12 odcinka z serii Oj tak, w to się grało. Moi drodzy, w tym odcinku na tapetę bierzemy grę Tennis. No i chciałbym o tym tytule troszkę opowiedzieć. Coś niecoś, ponieważ jest to tytuł dosyć stary, ponieważ jest to gra z 1983 roku, tak więc no <laughs> jest już troszeczkę staruszkiem, jeśli chodzi o elektroniczną rozgrywkę. No i cóż, gra, tak jak tytuł wskazuje, traktuje o graniu w tenisa, wyszła na Famicoma oraz NES-a. Oczywiście w Polsce ten, kto miał Pegasusa, no to z pewnością sobie tam pykał w tą gierkę na Pegasusie, jeżeli miał cartridge, jeżeli ktoś tak jak ja miał podróbkę, podróbki, podróbki, no to sobie grał na konsoli o nazwie T800 Terminator. <laughs> Z pewnością też ktoś taki się trafi. Ale moi drodzy, dlaczego chcę opowiadać o tak pozornie nudnej grze? No bo, no wiecie, no gdybym opowiadał o Mario, o Kontrze, okej, nie? Ale tutaj tenis, dlaczego? Dlaczego o tym tenisie chcę poopowiadać? Ponieważ nie jest ważny sam tytuł, tylko z kim w ten tytuł grałem. Od początku, moi drodzy. Gdzieś tam dorwałem na jakimś tam bazarku, czy tam też targowisku, dorwałem sobie ten tytuł. Śmigam, no gierka, no jak gierka, no fajnie się grało, nie powiem, zawsze bawiły mnie dźwięki, które towarzyszyły tej grze, jakoś tak po prostu no rozbawiały mnie za dzieciaka. Ale niestety nie byłem w stanie, że tak powiem, ogarnąć pełni radości z tej rozgrywki, czy też po prostu nie dawałem sobie w pojedynkę rady, żeby ogarnąć ten tytuł w pełnej krasie, ponieważ ta gra była bardziej stworzona na dwóch graczy. No i moi drodzy, dziwnym trafem zacząłem w ten tytuł grać sobie z drugim graczem. A kto był tym drugim graczem? Moja mama. Tak, z moją mamą grałem w ten tytuł, w tenisa. <laughs> Był to jeden, jedyny raz do tej pory, kiedy moja mama stała się gamerką. <laughs> Jak to miało miejsce, jak do tego doszło, już wyjaśniam. Grałem sobie w tego tenisa, mama coś tam krzątała się po pokoju, wiadomo, że człowiek wtedy swojego telewizora nie miał, no bo wiadomo.
Zupełnie inne czasy to były niż teraz. No i widzisz, tak siedzę, gram, drugi kontroler gdzieś tam leży rzucony. I mama tak patrzy, patrzy, chyba też te jej dźwięki się spodobały, ogólnie tam ta oprawa. Mama mówi, fajna gra, a da się w to grać na dwóch? Ja taki uradowany, no pewnie, mamuśka, siadaj tu tego. No i zaczęliśmy pykać. Na początku wiadomo, lekko nie było, no bo mama też się musiała nauczyć, oswoić się z padem. Wykonanie tego pada też pozostawiało sporo do życzenia, ponieważ wiadomo, była to podróbka, podróbki, podróbki. Ale w końcu się nauczyła i z tego co pamiętam było w tym tenisie 5 poziomów trudności. Na początku wiadomo śmigaliśmy na pierwszym, na drugim, potem wiadomo trzeci, czwarty i na końcu piąty. Te poziomy chyba różniły się tylko tym, że gra toczyła się szybciej. Wiadomo, na pierwszym poziomie najwolniej, na piątym najszybciej. No i jak zaczęliśmy grać, to naprawdę autentycznie mówię, moja mama się wręcz uzależniła od tego tytułu. Bywało tak, że mi się nie chciało grać, ja mamę zostawiałem, albo dawałem jej pierwszego pada i ona sama śmigała. Nie zapomnę tego nigdy. Moja mama siedząca przed konsolą i grająca. Do tej pory tego widoku mi się jakoś nie udało odtworzyć. Być może <laughs> jak kiedyś sobie może sprawię jakiegoś, nie wiem, Pegasusa albo pożyczę od kuzyna, bo ma Chytrus, może mi pożyczy. <laughs> Jakiś kineskopowy telewizor, żeby nie było problemu z podłączeniem, to może by się razem z mamą te wspomnienia udało odtworzyć. I pamiętam jeden epizod, jak dziś pamiętam. Przyjeżdża tata z pracy. Pamiętam, tata miał wtedy super ultra bestię autko, miał pomarańczowego malucha, więc samochód legenda. Nie będę musiał nikomu tłumaczyć, co znaczył maluch, no bo w sumie chyba ze wszystkich moich znajomych to chyba każdy miał malucha przez jakiś okres czasu. No i tata przyjeżdża z pracy, z tego co pamiętam mieli chyba gdzieś jechać z mamą na zakupy. Tata wchodzi, patrzy w kuchni, tam wszystko jeszcze nieogarnięte, ani obiadu, ani niczego. Troszkę skiśnięty, troszkę tam taki nie w sosie. Woła moją mamę, mojej mamy nigdzie nie ma, mama się w ogóle nie odzywa. Przechodzi przez korytarz, wbija do pokoju, patrzy, a tu mamuśka sobie gra na konsoli. I nigdy, moi drodzy, nigdy nie zapomnę wyrazu twarzy mojego taty, jak to zobaczył. Akurat wtedy wybiegłem ze swojego pokoju. <laughs> Wybiegłem ze swojego pokoju, tata tak patrzy na mamę, jak sobie śmiga na konsoli. Mówi jej, <laughs> że ani obiad nie zrobiony, ani nic. <laughs> Mama nawet na niego nie spojrzała, śmiga dalej <laughs> na tej konsoli. Gra sobie w tego tenisa. Tata jeszcze tak spojrzał na mnie takim, wiecie, <laughs> takim złym spojrzeniem, jakby to była moja wina. No w sumie trochę moja wina była, bo ja jej pokazałem ten tytuł. No i chcąc nie chcąc, Sam sobie musiał ogarnąć, właściwie dokończy obiadek, sam musiał to wszystko poogarniać, ale później mamę jakąś tam wyrwał z tego gamingowego letargu i na te zakupy pojechali, co mi też osobiście było na rękę, no bo chciałem, żeby ta konsola już się zwolniła. <laughs> I bo no wiecie, sam chciałem sobie pograć, nie? Ale no nigdy bym się nie spodziewał, że przez jakikolwiek tytuł moja mama naprawdę zostanie gamerką, tak więc tak wyglądał ten epizod. Ale wiecie co, no można grać z kuzynostwem i tak dalej, no fajnie to się wspomina, ale takie wspomnienia gry z mamą, no to też no aż ciepło się robi na serduszku, kiedy człowiek sobie to przypomni. Piękne to były czasy, naprawdę było to super. Ale naprawdę mina mojego taty, <laughs> kiedy patrzył na mamę, <laughs> jak gra sobie na tej podróbce Pegasusa, to no po prostu zostanie ze mną chyba już do końca moich dni. Tak więc no takie to były właśnie moje wspomnienia z tą grą w tenisa na NES-a. Wiem, że może nie były jakieś specjalnie oryginalne, ciekawe, no chociaż nie, no były oryginalne. No bo może was się spytam, moi drodzy, czy wy kiedykolwiek graliście ze swoimi rodzicami w cokolwiek? Ponieważ no raz się zdarzyło, że moja mama była gamerką, ale później dużo częściej mi się zdarzało, że tata był gamerem, ale to jest oczywiście temat na zupełnie inny odcinek właśnie Oj tak to się grało. Tata bardziej zawsze tam samochodówki, wiadomo, bardziej te męskie sprawy. Tak więc tak to wyglądało, moi drodzy, no. <laughs> Przez chwilę po prostu moja mamuśka była uzależniona od gry w tenisa na NES-a. Później chyba jak wrócili, to pograła jeszcze za 2-3 dni, chyba zwyczajnie jej się znudziło albo <laughs> powiedziała sobie dość. <laughs> Nie chciała wbijać dalej w ten nałóg, no bo jakby nie patrzę, wiadomo, też miała inne obowiązki. Ale takie to moje wspomnienia właśnie, takie to moje wspomnienia z tym tytułem. Dlatego zawsze ciepło go wspominam, no bo wiadomo, że takie przeżycie właśnie z rodzicami, jak granie wspólne, no to też jest coś pięknego i naprawdę do tej pory po prostu zwyczajnie robi mi się ciepło na serduszku, jak sobie o tym wspomnę. I tyle, moi drodzy, i tyle z tych wspomnień. Okejka, moi drodzy, odcinek zbliża się pomału do końca, tak więc żegnam z wami. Do zobaczenia w kolejnym filmie na moim kanale. Póki co, trzymajcie się ciepło i cześć!